Cześć dziewczyny!
Cześć Sky Girls.
Ja jestem Ela i razem stworzyłyśmy markę kosmetyków naturalnych Be The Sky Girl.
A ja Ola. Be the Sky Girl. Nadeszła wiekopomna chwila. Odpalamy naszego YouTube'a.
YouTube'a!
Słuchajcie, no naprawdę będzie się działo. Matki internetów.
Ciocia Ela i ciocia Ola.
Cia Ola.
<laughs>
<laughs> Chcemy się z Wami tak podzielić tym, w czym żyjemy na co dzień, jak wygląda backstage naszej firmy, jak podejmujemy decyzje, co nas inspiruje, bo bardzo chcemy, żebyście w tym uczestniczyły i uczestniczyli
Tak, panów też zapraszamy, bo słuchajcie, no my strasznie za wami tęsknimy i kiedyś się pisało listy, a teraz my będziemy nagrywać filmy.
dla Was.
Więc słuchajcie, subskrybujcie, dołączajcie.
Zapraszajcie fajnych ludzi. Bardzo nam zależy, żebyśmy byli jakoś tak bliżej. Dużo dziwnych i niefajnych rzeczy się teraz dzieje i na świecie, i w naszym kraju.
Tak.
Mamy takie przekonanie i pewność, mamy pewność, że kobiety potrafią się wspierać, że możemy być razem, że możemy inspirować Was do tego, jak przetrwać ciężki moment i podzielimy się naszymi doświadczeniami, nie tylko kosmetycznymi.
Tak, chciałybyśmy stworzyć takie miejsce, w którym po prostu będziemy dawać sobie nawzajem energię do tego, żeby latać w naszych życiach, wiecie.
Realizować naszą podstawową misję. Be the Sky Girl.
Be the Sky Girl. Słuchajcie, więc bądźcie z nami, dołączajcie i zaczynamy.
Będzie się działo. <laughs> Będzie śmiesznie.
<laughs> Do zobaczenia.
Trzymajcie się.
<laughs> Pa!
Pa!